Ok, panele przykręcone. Było troszkę zabawy z tym, ale się udało. Tutaj dojdą jeszcze kolejny string, dwa panele, plus tutaj 9, także w sumie jeszcze 11. Tutaj zostały zostawione oczka do podłączenia uziemienia do paneli. Na dole jeszcze nie spiąłem wszystkich paneli uziemieniem. Na razie są luźne z jednej strony wtyczki, znaczy wtyczki, no, oczka, ale to tam są otwory, można łatwo je, znaczy może nie tak łatwo, ale można je poprzykręcać. Panele są jeszcze trochę brudno zakurzone, bo leżały dosyć długo w garażu. Dobra, to sprawdzamy w takim razie. Jest teraz 8 listopad, słońce dosyć ładne, godzina chyba 14:10, także popatrzmy, ile jest, jakie jest napięcie. Słońce już jest, minęło południe, już nie zmierza ku zachodowi, także no nie będzie tutaj jakiejś rewelacji, podejrzewam, ale myślę, że coś tam będzie. Ok, tu mamy z panela plus.